Volvo. Będziemy wymieniać łożysko tutaj amortyzatora, poduszkę. No ale musimy cały amortyzator wyjąć. Więc widzę, że tak, rozpinamy tu łącznik stabilizatora. Będziemy odkręcać tą śrubę. No i potem to w dół. Tu odpinamy ten przewód. On jest, może to zrobimy od razu na wizji. O, jest. Tu jest drugi. A, to wyjdzie, to się odkręci, jak odkręcimy łącznik stabilizatora. To się odkręci całe. No i potem tu i od góry. Czyli jakby wszystkie śruby szły łatwo, to będzie bardzo szybki deal. O dziwo, poszło udarem. Nie musiałem niczym przytrzymywać. Rzadkość, rzadkość. Tutaj odpiąłem czujnik A B S u. Wziąłem go sobie tutaj, żeby nie przeszkadzał, żeby gdzieś go nie uszkodzić przy wybijaniu tego. I teraz wykręcamy tą śrubę. O, i tu też jest na piętnastkę. Odkręcamy to, tylko najpierw próbujemy grzechotką, czy to w ogóle idzie. Nie od razu udarem, bo jak urwiemy, to nam się problem narobi. Idzie grzechotką. Można sobie skręcić i podejść tu udarem, albo może tak podejdzie, ale tak idzie lekko, że więcej czasu mi zejdzie na skręcanie kołem niż na odkręcenie tego grzechotką. I zbijamy młotkiem, uderzając tu. Ja dwa razy uderzyłem i już się ruszył. I musimy to zbić do samego dołu, żeby on tu wyskoczył. No, on tu siedzi prawie w całym tym. No to zazwyczaj tak siedzi. Można sobie tu rozszerzyć coś delikatnie czymś, ale mówię, dwa razy stuknąłem i idzie. To ewentualnie przy wkładaniu sobie rozszerzę. I potem jak już wybijemy tu, to zostają nam tylko te trzy śruby. Ta, ta i ta. Wyszło. Na tyle fajnie się to wszystko odchyla, że nie pręży tu potem ta zwrotnica. Delikatnie odkręcamy w górę te trzy śruby i mamy amortyzator na wierzchu. Potem przy wkładaniu zakręcamy tam i tutaj musimy nacelować tym. On tu ma kraniec tu, że dojdzie, więc się nie musimy martwić, czy wbiliśmy dostatecznie daleko. A później możemy sobie gdzieś tutaj lewarkiem podjechać, byle nie bezpośrednio pod to. I podnosić do góry, żeby tu wskakiwało. I odkręciłem te trzynastki u góry. I wyciągamy amortyzator.
Dość sprawnie to poszło. Uważamy, żeby tego zbytnio nie pociągnąć, żeby nie wyskoczyła tam półoś. Dobra. I zmieniamy teraz poduszkę i wkładamy z powrotem. No, nawet nie trzeba od dołu lewarka w tym przypadku. Poruszałem tym prawo, lewo, przód, tył i prawie wskoczyło. Zostało tyle. I złapałem tu, złapałem drugą ręką tu i ruszałem tak i wskoczyło. No ale nie w każdym egzemplarzu tak będzie. Ja sobie tą końcóweczkę dobiłem w ten sposób, że tu podstawiłem młotek. Oczywiście uważamy na półoś. I uderzyłem młotkiem, drugim młotkiem tutaj w spód tego młotka. I uderzyłem ze trzy razy. I tu doszło do końca. Ale w niektórych może nie iść, więc trzeba będzie jakoś to rozszerzać, tylko rozszerzanie utrudnia ten element. No i teraz skręcamy tu, zakładamy czujnik, zakładamy łącznik stabilizatora. No i gotowe, zakładamy koło. A no i skręcamy tą górę, bo na razie przyłapałem wstępnie i zaraz to dokręcę. Nie filmowałem wymiany samej poduszki. Robiłem to takim ściągaczem. Ale myślę, że to jak ktoś nie ma pojęcia, to powinien do kogoś jechać, żeby mu to zmienił. A kto to robił, to, to wie, jak to zrobić.